Przed nami nowe tysiąc lat. Słuchaj, to takie proste.
Słucham?
Zmieńmy świat na plus.
Gdy nadchodzi prawdziwe zagrożenie, wciąż możesz liczyć na jeden numer. Pierce Brosnan jako James Bond, agent zero zero siedem. Świat to za mało. W kinach. Wzorowy student prawa gubi ostatni egzemplarz pracy magisterskiej. Praca trafia w ręce miejscowego kloszarda, który oddaje zgubę, ale po jednej kartce. I to nie za darmo. Z honorami. Szkoła życia w komicznej pigułce. Polecamy w niedzielę drugiego stycznia o dwudziestej pierwszej. Ona wie za dużo. Oni chcą ją zabić. Kontynuacja wielkiego kinowego przeboju z Sandrą Bullock. Programistka komputerowa w matni systemu. Zapraszamy od szóstego stycznia. Tylko z nadajników naziemnych.
Luz Maria i Alvaro to dwa świetne seriale, które z pewnością zainteresują całą rodzinę. Alvaro to czuła opowieść o wdowcu, który poszukuje matki dla czwórki swoich kochanych, ale nieznośnych dzieciaków. W Polsacie od poniedziałku do piątku o szesnastej czterdzieści pięć. W naszym noworocznym konkursie mamy bardzo prestiżową nagrodę, która z pewnością zainspiruje wyjazdy we dwoje w nowym dwutysięcznym roku. Wyposażoną w A B S, poduszkę powietrzną dla kierowcy i pasażera, wspomaganie kierownicy, elektryczne szyby i centralny zamek. Oprócz samochodu wygrają Państwo kuchenkę, lodówkę i pralkę marki Amica. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć siedemset dziewięćdziesiąt i odpowiedz na pytanie, ile dni ma luty w roku przestępnym? dwadzieścia siedem dni, dwadzieścia osiem czy może dwadzieścia dziewięć dni? Pamiętaj, naszej nagrody wszyscy Ci pozazdroszczą. Szczegóły w gazecie telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej drugiej. Wspaniałe seriale Luz Maria i Alvaro tylko dla widzów Polsatu.
I co pan na to, panie prezesie?
Przepraszam, boli mnie głowa. Chyba mam gorączkę.
Proszę wziąć APAP, zaraz pomoże. Jest łatwy do przełknięcia.
Gdy liczy się skuteczność, APAP i po bólu.
To dobre rozwiązanie.
My name's Bond. James Bond.
Wielbiciel płci pięknej i najlepszy agent brytyjskiego wywiadu w jednej osobie. Tym razem na tropie przebiegłego mordercy. zero zero siedem kontra Scaramanga. Brawurowy pojedynek dżentelmenów w asyście pięknych i niebezpiecznych dam. Człowiek ze złotym pistoletem. trzeciego stycznia o dwudziestej. Uczestnicy pewnego nietypowego wyścigu mają do przebycia tysiące mil. Na mecie czekają spore nagrody, ale po drodze mnóstwo niespodzianek. Burt Reynolds, Telly Savalas, Frank Sinatra i Shirley MacLaine w komicznym wyścigu Cannonball. Zapraszamy we wtorek czwartego stycznia o dwudziestej trzydzieści.
zero siedemset siedemdziesiąt sześć pięćset siedemdziesiąt sześć. W piątek późno wieczorem Różowa Landrynka. Chcesz porozmawiać o programie? Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć pięćset siedemdziesiąt sześć.